Lakier. Takie rzeczy w zasadzie się nie zdarzają, dlatego mnie się to przytrafiło. No właśnie. Z której strony by jednak problem nie rozbierać na czynniki pierwsze, to ta historia nie jest całkiem normalna. Albo jej bohater nie jest normalny. Zwariował? Abyśmy wszyscy tylko takiego świra dostali. Było to w czasach, kiedy jeszcze wolno było parkować przy ulicy Księdza Cygańskiego w Nowym Sączu. Potocznie mówiło się, że parkuje się u Czachora, bo nasze auta stały pod oknami plebanii księdza Stanisława Czachora. Z jego nieformalnym błogosławieństwem zresztą, ale przede wszystkim dlatego, że nie było tam jeszcze zakazu wjazdu. Parkowali więc wszyscy, choć głównie dziennikarze z redakcji przy Narutowicza, czyli z Gazety Krakowskiej, Dziennika Polskiego i Radia Kraków. Ja też parkowałem, co łatwe nie było, bo miejsc niewiele, a chętnych dużo. Ciasnota. Wjechać i wyjechać z Narutowicza to był prawdziwy wyczyn, szczególnie kiedy się komuś spieszyło, a nam, dziennikarzom, zawsze się spieszyło. Dzisiaj nie wiem, po co i do czego nam się spieszyło, ale nigdy nie wyjeżdżaliśmy stamtąd normalnie, a zawsze z niezdrowym ciśnieniem. Któregoś dnia po pracy wsiadam do nowiutkiego służbowego Seata Toledo należącego do Dziennika Polskiego, a tam za wycieraczką jakaś kartka. Kolejna reklama? Tym razem komunikat nakreślony ludzką ręką na jakimś świstku papieru. Brzmiał mniej więcej tak. Porysowałem panu samochód, przepraszam, nie mam teraz czasu czekać, więc proszę do mnie zadzwonić. I tu numer telefonu. Gdyby nie ta kartka, nawet bym nie zauważył, że mam przytarty bok samochodu. Wsiadłbym i odjechał. Kiedybym zauważył problem, byłoby już za późno dociekać, gdzie to się stało. Za późno na szukanie sprawcy albo świadków. Tymczasem sprawca sam się znalazł i jeszcze prosi, żebym do niego zadzwonił. Wariat. Sprawdziłem. Ale w słuchawce zamiast wariata słyszę całkiem sensownego gościa. Nie dość, że przeprasza za kłopot, to jeszcze prosi, żebym wycenił szkodę u lakiernika, a on za nią zapłaci. Wariat. Tłumaczył się, że było ciasno, jego wielkie auto zsunęło się nagle z krawężnika i ciach. Lakiernik popatrzył, podumał i rzucił jakąś kwotę. Sprawca uszkodzenia mojego samochodu nie był bynajmniej przerażony wstępną kalkulacją szkody. Zaraz zresztą spotkał się ze mną i nie dość, że wypłacił należność w gotówce, to w ramach przeprosin wręczył mi jeszcze butelkę whisky, jakiej nie tylko nie piłem, ale nawet na sklepowej półce nie widziałem. W takich okolicznościach poznałem Tomasza Ślusarka. Od tego dnia zawsze wymieniamy uprzejmości na ulicy i uścisk dłoni. A Tomka uważam za jednego z najporządniejszych facetów w Nowym Sączu. Przecież mógł odjechać z miejsca zdarzenia. Nikt oprócz niego nie widział momentu porysowania mojego samochodu. Dzięki takim sytuacjom wraca mi czasami wiara w ludzi. Kolejny już raz to, co powinno być normą, urasta do rangi czynu heroicznego.